Tylko w sumie skoczyć. Niebieski chyba skoczę, bo to, bo to są tacy...
Ja pierdzielę.
To skoczysz.
Są właśnie jacyś kurde tutaj jakieś Stevie bomby.
Dobra, ale ty jesteś chory jakiś, się uzależniłeś. Ty się uzależniłeś, jak zobaczyłeś, że mamy ziomka, że macie ziomka w klanie, co gram na Dragonie, to ty człowieku zacząłeś do niego takim bońskim slangiem do niego mówić.
Kurde.
Nie wiem.
Ej, mój bed jest żółtych.
Okej.
Szokuję.
Co to za zaklepywanie?
No to chodź do mnie i mi pomożesz, kurwa.
Nie piszę się w to.
Czemu?
No bo ja, jestem, ja, ja zaraz w kopkę robię.
No ja też. Ja już nawet wiem, w którym miejscu.
No nie, daj Borówie.
Dobra, jest twój.
Chodź Borówa, no.